Siema, z tej strony Milo, jest kolejny odcinek w tym właśnie miejscu. Rok temu zaczynałem też mój odcinek ze składaniem hulajnogi. I jak widzicie po tytule, składam dzisiaj moją czwartą hulajnogę. Więc co, nie ma co przedłużać, lecimy do środka. Jesteśmy właśnie przy podestach, tutaj mamy też kierownicę i na początku wybierzemy kierownicę. Mm, chciałbym tę nową, we wcześniejszych hulajnogach i ogólnie miałem T-bary, czyli właśnie takie proste, ale teraz zobaczę coś nowego i zdecyduję się na Y-bara, czyli właśnie takie coś. I wybieram tą kierownicę, to jest kierownica Striker Titanium Band i ogólnie będę miał inny system kompresji. System kompresji to jest właśnie to, takie coś, ja będę miał hit. Tutaj ogólnie macie duży wybór hulajnóg, więc jeśli chcecie sobie kupić taką hulajnogę, to możecie przyjść tutaj albo zamówić na scootive. Ogólnie w każdej mojej hulajnodze były jakieś różne kolory, ale dzisiaj zdecyduję się na srebrno-czarny albo dodam zielony, ale zobaczcie to dalej. Więc tutaj mamy kierownicę srebrną, a tutaj jest mój wymarzony podest Apex pięć zero, czyli pięć cali. Wygląda super i cieszę się, że go mam. Więc mamy tutaj kierownicę i podest, a teraz czas na coś, przez co hulajnoga działa, bo tutaj mamy dwie najważniejsze części, teraz pora na inny. Tutaj zawsze w tym miejscu kładę części do mojej hulajnogi, robię zdjęcie, więc teraz robię to samo. Dobra, na razie po prostu ułożę sobie. Tutaj macie wyłożone grip tape i możecie sobie zobaczyć, jak trzymają. A teraz przechodzimy do kółek. Żeby dać trochę kolorystyki do mojego setu, wezmę takie kółeczka Strikera z wypełnionym tutaj w środku zielonym. Mam nadzieję, że będą pasowały. Więc co? Mamy kierownicę, dek, kółka. Teraz kolejny zacisk. Uwaga, uwaga. Zacisk Hits. Właśnie we wcześniejszych hulajnogach miałem S S, czyli takie coś. Czyli takie większe. A tutaj mamy Hits. I właśnie taki chciałem, więc biorę Tilt Hits. Widelec następny i biorę Ethic Merrow. Miałem już ten widelec, jest bardzo fajny, więc wybieram go. Na razie zużyłem tylko stery. Tutaj mamy, włożyłem jedną i drugą. Teraz widelec. W ogóle pierwszy raz skręcam system kompresji, w ogóle hulajnogę z hicem, więc nie wiem, jak mi to pójdzie, ale mam nadzieję, że dam radę. Jest wieczór, mam swoją hulajnogę. Powiem wam tak, bardzo dziwnie się czuję na razie. Muszę się długo, długo przyzwyczajać, ale tak wygląda. A jutro wam nagram więcej, bo pójdę na skatepark. Mam nadzieję, że będzie git. Zanim się zrobi ciemno, nagram jeszcze trzy klipy na tej nowej hulajnodze. Na razie jeździ mi się fajnie, lecz muszę się jeszcze przyzwyczaić. A teraz Kuba Kazimierczak, jeśli nie będzie mi jakoś trząsł kamerą, albo robił jakichś wielkich zoomów, mi nagra. No i właśnie to robi, no. Fajnie, fajnie.
Dobra. Pierwszy trik zrobiony na tej hulajnodze. Zrobię jeszcze dwa i dalsza część vloga będzie jutro.
So clean.
Zrobię trik, który bardzo dużo osób nie lubi, czyli to. In twist. No.
No nie, komar.
Na razie taki oddech jest trochę sketchy, ale wydaje mi się, że jak na pierwsze chwile na tym, bo w ogóle ja się przeniosłem z patyczka tak naprawdę deku na pięć cali, z S S A na hit i z T-bara takiego na Y-bara. Więc bardzo ciężko mi się przyzwyczaić, ale myślę, że jutro będzie git, więc ja tak robię wam ręką i widzimy się jutro. Siemano, jest kolejny dzień, kolejny dzień testowania hulajnogi. Ja na hulajnodze. Ogólnie wczoraj się zastanawiałem, czy jakby nie ściąłem ją, bo ja im ścinałem kierownicę, czy nie jest za niska, ale wydaje mi się, że jest ok. Jadę, umówiłem się z kolegą i nagram jakieś triki, zobaczymy, bo wczoraj, wczorajszy styl na niej był średni, ale przerzuciłem się na w ogóle zupełnie inną hulajnogę, więc to jest spowodowane tym, więc muszę się przyzwyczaić i będzie git. A teraz lecimy na park. Teraz zrobiłem kicklessa z bęku, no i teraz Buda tam jest z tyłu, pokaż się proszę bardzo. Z tym panem chodzę po Hot Wheelsy i zaraz, no jeszcze tam nagram sobie coś z bęku i powiem wam, jak mi się jeździ. Na razie jeździ mi się super. Proszę nie do tyłu, please, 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 please. Na razie jeździ mi się świetnie, tylko muszę się tak najbardziej przyzwyczaić do kierownicy, bo wcześniejsza była właśnie taka, czyli prosta, a ta jest taka. Więc tylko to do przyzwyczajenia, no i mam też szerszy podest, ale wydaje mi się, że jest git. Ciągle mi się pamięć w telefonie kończy, nagrywa się?
Tak.
Teraz się nagrywa. Dobra, co, nagrałem jeszcze jakieś dwa klipy, a później coś tam dogramy. O, może skuterczek później.
Dobra.
Cały. No dobra. Nagraj go. Nie nagrywaj. <laughs>
Ona jest taka sama jak moja, nie wejdzie Marcjan.
Patrzcie, jaka magia. Wszystko moje.
Marcjan. No, a zaraz się wrócisz.
Tylko weź, żeby one stały, bo to... Właśnie taka jest magia, że one się niczego nie trzymają. O. O, o!
Już czekaj. O.
Stoi.
Stoi.
Budowlanka?
Tak. Ja do budowlan...
Krzywa wieża w skucie.
Ja mam piętnaście lat już po budowlance jestem i takie konstrukcje tworzę.
Wybudowaliśmy.
A co, a co masz zamiar robić w przyszłości? Masz zamiar iść do szkoły?
Ja będę budował drugą wieżę Eiffla w Piotrkowie Trybunalskim. Dwa razy większą.
A, a, a skąd weźmiesz na, na to pieniądze?
Wezmę kredyt i wybuduję dwa bliźniaki.
Jestem w domu i na zakończenie zrobię wam szybki scooter check. To będzie taki szybki, ogólny, nie będę mówił jakby wszystkich, ca-, całych tych modeli od A do B, y, do Z, y, modeli. Po prostu wam powiem tak szybko marki i tak dalej. Więc zacznę od kółek. Kółka to Striker S S, kosztują sto czterdzieści złotych, czyli za jedno koło, czyli dwie pary to dwieście osiemdziesiąt złotych za koło. Czyli już mamy dwieście osiemdziesiąt, bo później wam tam zliczę. W tytule macie, ile kosztuje ta hulajnoga, albo w miniaturce. Yy, teraz deck. Deck to Apex pięć cali, tysiąc sześćset pięćdziesiąt złotych. Teraz mamy widelec. Widelec Ethic Mero kosztuje czterysta dwadzieścia złotych. Tutaj mamy jeszcze stery, tylko bez kapa, czyli jakby bez tej podkładki. One też mi się wydaje, że kosztują z pięćdziesiąt złotych. Ogólnie tyle stery kosztują. W ogóle stery mi się wydaje, że kosztują więcej. Ale tutaj mamy bez podkładki, zwykłe stery, więc pięćdziesiąt złotych. Zacisk Tilt Arc pod hit i kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. Czarny, podoba mi się. Kierownica to jest Striker. Powiem wam tak szczerze, że ja się nie znam na modelach. Ogólnie bardzo dużo osób zna się właśnie na modelach, wszystko tutaj cykają i tak dalej. Są obeznani, ale mnie bardziej interesuje jazda niż właśnie takie marki. Podoba mi się moja hulajnoga i to jest kierownica Striker tytanowa Ybar, czyli właśnie nie taka prosta, tylko taka. Ona kosztowała tysiąc dwieście złotych i gripy Odi Soft pięćdziesiąt złotych. I jeszcze mam tutaj barendy, no ale barendy już nie wliczam, bo były z gripami. Więc to jest moja cała hulajnoga, kosztowała cztery tysiące złotych. Możliwe, no tam były jakieś złotówki, więc może by to wyszło trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale no zaokrąglimy i jest cztery tysiące złotych cała hulajnoga. Mi się bardzo podoba, mam nadzieję, że wam też się podoba. I wpadajcie na mojego Instagrama milomazur dwa tysiące sześć, na Instagrama scootive, bo dzięki im właśnie mam hulajnogę tą składaną i mogę sobie ją złożyć. Jest mi bardzo miło i jestem im bardzo wdzięczny za to, że właśnie mogłem złożyć u nich tą hulajnogę. Zostawcie też łapeczkę w górę, subskrypcję i do kolejnego odcinka. Cześć!